Spłycajcie! Na szybkości byście zagrały do Gosi, a wy zostajecie na głębokości dwudziestu metrów i dajecie im czas. Dostajecie piłkę dynamiczną, ale w napędzie, nie tak głęboko po rozpoczęciu.
Mamy kamp z Czeszkami, przygotowujemy się do najważniejszych turniejów, które odbędą się w kwietniu, w maju i w czerwcu. Te najważniejsze turnieje to są kwalifikacje do World Series w R P A, występ w World Series w Toulouse we Francji w maju, i później są Mistrzostwa Europy, kwalifikacje olimpijskie, jeszcze jedne Mistrzostwa Europy.
Widzisz? To prosta zasada. Zobaczyły, jak się ustawiły, jej ta stoi szeroko, tu była gotowa i jest idealna piłka.
Brawo, brawo, brawo!
To jest kwestia wyboru.
Jesteśmy tak naprawdę na początku tych przygotowań. Czekają nas trzy miesiące takiej dosyć ciężkiej pracy, trzech zgrupowań z reprezentacją Hiszpanii, Francji i Tunezji, po to, by już w kwietniu zawalczyć na, na kwalifikacjach do dostania się do World Series, czyli do naszego tak jakby no, marzenia, które nie udało nam się spełnić w zeszłym roku.
Tylko szybciej niech odbije do zagięcia. To jest prosta sytuacja. Z tej strony jak Malina rzuca i będzie Gośka grała, to Malina za nią idzie.
W szerokiej kadrze mamy około dwudziestu dwóch dziewczyn, tu jest akurat na zgrupowaniu osiemnaście. No to po prostu szukamy najlepszych rozwiązań. Te, które mniej grają, dostają swoje szanse, żeby się zaprezentować.
Tu jest out. O! A zobacz, a teraz tak jak ty wychodzisz. Ja dostaję piłkę, wychodź do mnie. A ty idziesz centralnie. O, teraz dobrze idziesz. A wychodź teraz do mnie. Wychodź centralnie.
My oglądamy to, analizujemy z drugim trenerem, wyciągamy wnioski i następne zgrupowania znowu powołujemy jakąś ekipę dziewczyn. I, no i staramy się dopasować już to, tak jak mówiłem wcześniej, na kwiecień, maj i czerwiec.